Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z Wami znowu we vlogu. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie lajka, a jeszcze milej, jak zostawicie jakiś fajny komentarz. Dzisiaj przychodzę do Was, słuchajcie, pokażę Wam dużo fajnych rzeczy, pokażę Wam swoją nową roślinę, pokażę Wam cudowną dynię z Pepco, po prostu to jest hit i <laughs> od razu jak tylko ją zobaczyłam, to odstawiłam na bok, żeby nikt mi jej nie zwinął z półki. Ale zaczynamy od firmy, która nawiązała ze mną współpracę. Tak jak Wam mówiłam ostatnio, tych moich vlogów będzie trochę więcej, ponieważ no, firmy oferują mi współpracę, więc z niektórymi podejmuję taką właśnie współpracę. I taką firmą będzie firma lovbo. Lovbo, tak, lovbo. I jest to firma, zajmuje się ręcznie robioną biżuterią artystyczną w stylu vintage. I teraz Wam przeczytam tutaj, żeby się nie pomylić. Czekajcie, bo coś mi tu odpadło. <laughs> Większość ich produktów wykonana jest ręcznie ze srebra, próby 925, pokryto 18-karatowym złotem, wysadzana naturalnymi kamieniami szlachetnymi i perłami słodkowodnymi. I zaraz zobaczycie, jakie one są piękne. Czasami jak gdzieś tam idę i coś nagrywam, jakąś taką biżuterię tanią, że tak powiem, to niektóre z Was mówią, że jak można to nosić i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj mam dla Was też coś fajnego, coś, co może Wam się akurat spodobać. Zobaczcie, jak pięknie przychodzi zapakowana. Już ja Wam tutaj pokażę, jak to wszystko wygląda. Poczekajcie, poczekajcie. Bo ja już tutaj oczywiście grzebałam, tylko chcę to tak położyć, jak było. Dobra, więc tu dostajemy taką piękną pocztówkę. Oczywiście tutaj są pozdrowienia i dedykacja. Jak widzicie, znaczek ręcznie robionego i powiem Wam, nie wiem czym to pachnie, ale to tak przepięknie pachnie i każdy, kto otwierał to pudełko, bo oczywiście wszyscy chcieli sprawdzić, bo to jest tak piękne, że każdy chciał sprawdzić, to mówią, jejku, jak to pięknie pachnie. Nie wiem czym to wszystko tak pięknie pachnie, ale naprawdę zapach jest bomba. No i w środku mamy tutaj taką karteczkę, proszę bardzo. Aha, dziękuję tutaj za zamówienie. Tu mamy, słuchajcie, już Wam pokażę, poczekajcie. Tu mamy, ta firma daje nawet, słuchajcie, już Wam pokażę, takie ściereczki bardzo mięciutkie do polerowania tego. Więc myślę, że jeżeli chodzi w ogóle o wykonanie tych rzeczy, o o całą tą oprawę, o pudełko, o zapach. Po prostu szok. Tu mamy jeszcze takie serwetki mokre, żeby też przemywać sobie. No i <laughs> zobaczcie, są zapakowane w taką torebunię, śliczna torebunia. No i tutaj wiadomo, że chyba już nic nie ma, bo tak nie zaglądałam, ale nie. Ale zobaczcie, jak to fajnie przychodzi zapakowane. Można wziąć komuś też na prezent. Ja zawsze mówię, jeżeli coś jest fajnego, to właśnie mówię Wam, że można coś jeszcze kupić na prezent. Dobra, bo tu się zaraz rozgadam i one są zapakowane w takie torebki. Już Wam pokażę. Może najpierw pokażę Wam naszyjnik, który zamówiłam dla mojej córki. Ja, jak wiecie, lubię złoto, ona lubi srebro, więc wybrałam jej taki srebrny naszyjnik z pięknym kamieniem. Nie wiem, czy to teraz będzie widać. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie, bo zmywarkę mam włączoną. Ale zobaczcie, jaki śliczny jest ten kamień, te kamyczki, nie wiem, poczekajcie, tak żeby złapało ostrość. I tu taki delikatny łańcuszek. Poczekajcie, ja sobie to odchylę i zobaczycie sobie tutaj kawałek tak na bluzce. No, powiem Wam, że to jest po prostu sztos. No i to jest właśnie dla tych, którzy mówili, że jakiś shit pokazuje, więc tu jest naprawdę wszystko tak pięknie wykonane. No, ekstra. Więc tu mamy łańcuszek. Oczywiście wszystkie linki do tych produktów, do tego sklepu, zniżka będą pod filmem, w opisie filmu, bo często się mnie właśnie pytacie, gdzie możecie ten sklep znaleźć. To kupujecie online, zamawiacie. Oczywiście jakiś czas trzeba poczekać, ale chyba niedługo, chyba z tydzień czekałam, bo oczywiście oni to wszystko robią ręcznie, no i trzeba poczekać, żeby oni to wykonali, ale naprawdę powiem Wam, że petarda, jestem bardzo zadowolona. Następną rzeczą będzie pierścionek i no mam nadzieję, że go będzie widać. On ma takie piękne, niebieściutkie tutaj to oczko i tu ma jeszcze takie diamenciki i jest srebrny. No i cieszę się, że jest dobry na moją córkę. Na mnie jest trochę taki, wiecie, przyciasny, ale to też jest dla mojej córki prezent, więc myślę, że ekstra. No wiecie, jak tu jest jeszcze, pali się, może ja zapalę światło i zobaczymy, jak to będzie wyglądało ze światłem. Ze światłem jak to będzie wyglądało, czy jest lepszy, czy lepiej widać? Dobra, niech to światło się pali. Zobaczymy, może będzie lepiej. Na żywo jest po prostu przepiękny. Więc tu mamy drugi pierścionek. Dobra, i ostatni dla mnie, słuchajcie, i ostatni dla mnie.
No i dla mnie oczywiście złoty. Również prześliczny, również ma tutaj chyba mech zatopiony w tym kamieniu. Musicie sobie zerknąć na stronie, bo to przepięknie widać na tych zdjęciach na stronie, ale tutaj jak się przyjrzycie, to ten meszek jest tak zatopiony w tym kamieniu. No i oczywiście tutaj też są takie diamenciki. No i ten jest już na mnie dobry. Bałam się, że rozmiary będą niedobre, ale trafiłyśmy. No Mai troszeczkę jest za duży, no ale wiadomo, jej rączka rośnie, więc myślę, że będzie dobry. Już się pytała, mamo, już zrobiłaś ten film, bo chcę już go sobie zabrać i nosić ten pierścionek, bo tak jej się podoba. Także tak to wygląda. Zobaczcie, tu Wam tak pokażę obydwa. No i łańcuszek jeszcze, łańcuszek już wsadziłam, bo nie chcę, żeby się poniszczył, ale naprawdę powiem Wam, że ekstra, że naprawdę bardzo ładnie wszystko zrobione. Nic nie widać, żadnych takich łączeń. Proszę bardzo, tu jest naszyjnik, tu są pierścionki. Prześlicznie one się prezentują, naprawdę. Wiecie, że ogólnie to jeżeli chodzi o współpracę, ja bardzo dużo dostaję współprac, ale nie wszystko mi pasuje i odrzucam, bo niektórzy są tacy, że napiszą Ci, co masz robić, tak? A ja nie chcę czegoś takiego. Jeżeli mi się coś podoba, to ja Wam będę polecać to. Ja Wam będę to polecać. Jeżeli coś mi się nie podoba, ja odrzucam tą współpracę, bo mówię nie, kategorycznie nie. Dobra, ale dobra, przejdźmy do sedna. Macie 15% rabatu na hasło Crazy, czyli cyry azy, tutaj gdzieś Wam tutaj wyjedzie. Link macie w opisie filmu. No i naprawdę, chcecie mieć piękną, przepiękną biżuterię, to ja Wam polecam. To ja Wam naprawdę polecam, bo pięknie to wygląda. Na temat tej biżuterii będzie wszystko. No, nic tylko nosić. Słuchajcie, nic tylko nosić, bo naprawdę jest przepiękna. Jak widzicie, ja uwielbiam złoto. Te mam akurat, mam tu obrączkę i mam tutaj pierścionek od męża, a tu mam z takim właśnie teraz zielonym oczkiem, ale można wybrać sobie inne rzeczy, kolczyki, bardzo dużo tam jest rzeczy. Musicie sobie wejść na stronę. Dobra, tu już za chwilę zaniosę to dla Mai, bo ona już się nie mogła doczekać, kiedy będzie mogła to nosić, więc za chwilę jej to zaniosę. A teraz Wam pokażę, jaką roślinkę sobie kupiłam w Biedrze i pokażę Wam, jaką dynię kupiłam w Pepco. No dobra, to lecimy. Dobra, i zaczniemy od kwiatów. Wy wiecie, że ja jestem po prostu maniaczką kwiatową i ostatnio muszę się hamować z tym, żeby nie kupować więcej, przynajmniej na razie. Chociaż ostatnio nie mogłam się opanować i zakupiłam w Biedronce, już Wam pokazuję. Oczywiście osłonka jest z Pepco, ja tylko go tutaj włożyłam. Proszę bardzo, jaki śliczny. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. To są takie patyczki.
Patyczki, nie wiem, a nie wiem jak on się nazywa, zaraz Wam powiem, poczekajcie. Tylko muszę go tutaj tak delikatnie wyciągnąć. Fajnie się prezentują takie kwiaty właśnie w tych, jak mamy te doniczki z twarzami i to są takie jakby włosy i to tak fajnie wtedy wygląda. Aha, już Wam powiedziałam. No niestety, ale na pewno któraś z Was będzie wiedziała, jak on się nazywa. Ostatnio były w Biedronce, kosztuje chyba 12,99, dlatego sobie wzięłam. A jeszcze były podobne, albo takie same, właśnie z tą twarzą. Z tą doniczką z twarzą i one kosztowały chyba 22,99. No więc tak, mam nadzieję, że on mi tak urośnie. I jak znacie tą roślinkę, to dajcie mi znać, czy on się tak będzie zwieszał, czy on będzie szedł do góry, bo na razie tu patyki idą do góry. A jestem ciekawa, mam nadzieję, że będzie się tak, wiecie, to zwieszało wszystko. Ale wygląda bardzo ładnie i stoi już tutaj u mnie na blacie. Mam nadzieję, że długo postoi. Dobra, a teraz to, co miałam Wam pokazać. Hit po prostu. Teraz jest dużo rzeczy takich jesiennych w Pepco. Dużo z Was tutaj u mnie na kanale jest fanami Pepco, ja również. Zobaczcie, już ja sobie noszę pierścioneczek, ale będę musiała ściągać sobie gdzieś tam do jakichś prac, bo boję się, że mi się podrapie, ale dobra, okej. I ostatnio pokazywałam Wam ten kubek, który zakupiłam, dynię. Proszę bardzo. I chciałam kupić dla swojej mamy i gdzie wchodzę do Pepco, to już ich nie ma, nie wiem jak u Was. A co zakupiłam? Zaraz Wam pokażę. Proszę bardzo. Zobaczcie, jaka fajna dynia. Możecie sobie, my tutaj już mieliśmy cukierki. Mieliśmy, nie? Bo zostało parę, a było połowa. No i zobaczcie, można nałożyć naprawdę różne rzeczy do tego. Można tutaj włożyć słodycze. Jak dzieciaki chodzą może na Halloween, to też można tutaj powkładać właśnie słodycze, jak przychodzą i żebyście mogli częstować. Można nałożyć orzechów, można tutaj włożyć, nie wiem, lampeczki, takie jakieś listki. Ostatnio były nawet też w Pepco takie listki, listki z drzewa. Jejku, czasami mi się, chcę coś powiedzieć i zapominam. Więc naprawdę na różny sposób można to wykorzystać. No dużo rzeczy można tutaj wrzucić. Ale zobaczcie, jaka ona jest duża. I jak ja zobaczyłam, że ona kosztuje 25 zł, a obok stoi dynia, kto oglądał przegląd, ten wie, za 40 zł, trochę mniejsza nawet od tej, to sobie myślę nie. I jak zobaczyłam, że odeszłam gdzieś tam na bok, żeby coś Wam nagrać, i patrzę, że jedna pani się kręci koło niej, jedna pani się kręci, już tam zagląda, przegląda, mówię nie, wyłączyłam telefon, wzięłam ją, szybko pobiegłam do kasy, mówię dziewczyny, zostawiam tutaj, bo ja za chwilę przyjdę ją kupić, za chwilę przyjdę ją kupić, bo jest po prostu śliczna i została na półce tylko jedna. Mam nadzieję, że że komuś też udało się kupić, bo jest piękna. Oczywiście jest tutaj wypackana, wymacana, więc tutaj ona tak tutaj może wyglądać na taką brudną, ale zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. Jak ktoś lubi takie rzeczy, to ta jest naprawdę hiciorem. Hiciorem. Niedługo dostanę jeszcze inne produkty, które Wam pokażę. To w ogóle ja nie wiem, gdzie ja to będę ustawiać, ale też przyjadą mega rzeczy. A tutaj Wam pokażę jeszcze dynię Steadiego. W tamtym roku sobie ją zakupiłam. Poczekajcie, bo możliwe nawet, że będzie cena. A, 15 zł kosztowała. 15 zł kosztowała, bo zobaczcie, tutaj zrobiła się dziurka, ale cena jeszcze widać. Także wtedy możecie kupić takie dynie. W ogóle wszędzie teraz jest dużo tego, ale ta akurat jest Steadiego. I tak tutaj sobie postawiłam. Pokażę Wam. Poczekajcie, może tak odsunę. I tak sobie właśnie postawiłam tutaj te trzy rzeczy. To jest ten świecznik z Pepco, ale ja na razie nasypałam, bo tu nazbieraliśmy trochę żołędzi i kasztanów. Tak, tylko że kasztany niestety takie malutkie się porobiły, ale musimy się wybrać właśnie pozbierać, żeby było do dekoracji. No i tu na blacie postawiłam sobie właśnie tą dynię. Ten kubeczek powiesiłam. No i powiem Wam, że super. Jestem zadowolona. Oczywiście pytacie się o mojego pieska. Proszę bardzo, tu jest mój piesek. A leży przy jakiej szafce? Leży przy szafce, gdzie ma swoje kostki. <laughs> Proszę bardzo. On tam bardzo, bardzo pilnuje tej szafki, <laughs> żeby nikt chyba mu tych kostek nie wyjadł, tak? No tak. <laughs> Tak, kochany, taki jesteś malutki. Poczekaj, poczekaj, tu muszę trochę zwinąć. O, teraz cię będzie widać. Tak. Taki jesteś kochany, malutki. I tam pilnujesz szafeczki, tak? Tam jest twoja, tak? Twoje kosteczki. <laughs> Tak. I jeszcze jedno Wam pokażę, zobaczcie. Pamiętacie ten czas, kiedy kupiłam te skrzydła anioła, to się chyba nazywa skrzydła anioła. I on mi po prostu mi, no zdechł mi ten kwiatek. I postawiłam tą doniczkę w ganku, mówię, wyniosę, wysypię, a patrzę, a tam taki mały dziudziek z boku wyrósł i zobaczcie, no naprawdę, anielski kwiat jest, anielski. Dajcie mi znać, w jakich miejscach go trzymać, bo po prostu boję się, że drugi raz mogę go stracić. A może wy wiecie, jak go uprawiać i no i gdzie go przede wszystkim stawiać, to jak macie tam jakieś info, dodajcie mi znać. Zawsze lubię czytać wasze te komentarze poradnicze, które mi tam piszecie o kwiatkach, bo sama nie jestem alfą i omegą i nie wiem wszystkiego. A wiecie, jak to jest. Czasami zrobicie zdjęcie, chcecie szukać tego w Google, to wyskakuje Wam 5 różnych rodzajów kwiatów i nie wiadomo, który to jest. No i dobra. Także tak to wygląda.
Dzisiaj to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o komentarzach, pamiętajcie o wpadaniu na inne vlogi, pamiętajcie o moich przeglądach, które robię. No. Pamiętajcie również o tym, żeby zajrzeć do opisu filmu. Tam będą wszystkie te produkty, które Wam tutaj dzisiaj pokazywałam. Oczywiście te biżuteryjne. <laughs> On tam drapie pod szafką, muszę mu coś dać. A ja już dzisiaj kończę tego vloga. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.